Ponownie polski P dziewięćdziesiąt dziewięć. E, tym razem amunicja P P U. Nie mam opakowania, żeby pokazać. Później w filmiku e, po prostu zrobię zdjęcie opakowania. Nie wiem, czy to będzie widać. Nie, nie wyostrzy. E, od razu powiem, że ten pistolet chyba średnio się lubi z ośmiogramową e, amunicją, ale strzelamy teraz do tarczy wojskowej N T dwadzieścia trzy P, także to jest troszkę łatwiejsza tarcza. Mam nadzieję, że uda się coś wystrzelać. dwadzieścia pięć metrów oczywiście. Nie będzie to <laughs> szybkie strzelanie. Może się cofnę, żeby lepiej było widać. Pistolet pusty.
Może jeszcze go tak pokażę. Dobra, zobaczymy, czy się z tą ósemką polubił. Oczywiście też troszkę z poprawkami strzelałem. Ogólnie ta ósemka powinna latać wyżej. O, nie, też poleciała w punkt. Też poleciała w punkt. No, jeden babol. Reszta myślę, że w porządku. Jest ok, jest ok. <laughs> Teraz jeszcze, jeszcze raz ja. Znowu Walther P dziewięćdziesiąt dziewięć. E, teraz strzelim sobie z jednej ręki. Ogólnie ja nie strzelam z jednej ręki. E, jestem niezdecydowany, bo ja rzucam lewą, prawą piszę, także w zasadzie jedna i druga ręka mogę strzelać z tej i z tej. E, z prawej lepiej wyczuwam spust, tylko tyle, ale znowu lewą, lewą mam mocniejszą, także tu jest prawa lepsze wyciskanie, lewa dłużej wytrzymuje. Pięć strzałów do wojskowej tarczy, tym razem amunicja belotka, ale teraz nie potrafię powiedzieć, czy to jest siedmiu i pół gramowa, czy ośmiogramowa. No tam w sumie to i tak jakiegoś mega wyniku się nie spodziewam. Ja nie strzelam po prostu z jednej ręki, to tak bardziej jak się nie uda, to najwyżej w filmiku nie wrzucę. Uff. <laughs> Ale mi się łapa trzęsie. Pistolet pusty. Idźmy, zobaczmy, co my tam żeśmy nastrzelali. Aha, dwadzieścia pięć metrów. Ja krótszych dystansów nie strzelam.
O kurna, trafiłem w tarczę. Jest dobrze. Jest dobrze. Powiedziałbym, że nawet bardzo dobrze. Tada, z jednej ręki.